W związku z tym, że zaczął się właśnie kolejny miesiąc, czas najwyższy, abym opowiedziała Wam o ulubieńcach kwietnia i tym razem podzieliłam ich na trzy grupy: na gadżety, kosmetyki oraz kulturę. I zacznę może od gadżetów. Pierwszym gadżetem, o którym chciałabym Wam dzisiaj wspomnieć, jest Snapchat. Co to jest Snapchat? Pewnie teraz będzie się część z Was zastanawiać. Otóż Snapchat to jest aplikacja, która umożliwia szybkie przesyłanie zdjęć i filmów, które znikają po 24 godzinach. I powiem Wam, że ja na początku bardzo sceptycznie podchodziłam do tej aplikacji, ponieważ ona wydawała mi się raz, że dziecinna, dwa, niezbyt intuicyjna i trzy, zupełnie niepotrzebna. Ale w końcu zdecydowałam się na to, żeby założyć sobie tam konto i bardzo szybko okazało się, że się w to, mówiąc kolokwialnie, wkręciłam. Bardzo mi się to narzędzie spodobało. Ono pozwala na pokazywanie rzeczy, które niekoniecznie sprawdziłyby się na przykład na Instagramie albo na Facebooku, takie, które dzieją się niemal w czasie rzeczywistym, na pokazywanie różnych ciekawostek z mojego życia i nie tylko, a także na bliższe poznawanie Was, czyli moich czytelników, bo ja sobie tam często na tym Snapchacie z Wami czatuję i dowiaduję się od Was różnych ciekawych rzeczy. I powiem Wam, że zdziwiło mnie to, że tak szybko zaczęli mi przybywać obserwatorzy na Snapchacie, bo ja mam Snapchata zaledwie od kilku dni i to już jest jedno z moich ulubionych narzędzi, gdzie lubię spędzać czas i jest Was tam już kilkaset osób. Jestem zdziwiona, że jesteście w różnym wieku. Udało mi się niektórych z Was namówić do tego, żebyście tam założyli sobie konto. I powiem Wam, że to wcale nie jest narzędzie dla gimnazjalistów, tylko tam, przynajmniej na moim Snapchacie, jest dużo osób po 35, a nawet 40 roku życia. Jestem bardzo, bardzo z tego zadowolona i powiem Wam, że niesamowicie mi się to narzędzie podoba. Ja tam na przykład traktuję trochę ekskluzywnie, czyli ja tam pokazuję materiały, których nie pokazuję nigdzie indziej. I na przykład kiedy w środę odwiedziłam telewizję śniadaniową, gdzie wypowiadałam się na temat zapachów w roli eksperta, to tylko i wyłącznie obserwatorzy Snapchata otrzymali możliwość taką, żeby zobaczyć to wszystko od kulis, począwszy od tego, kiedy dostałam maila, skończywszy na tym, kiedy pojawiłam się w studio. I myślę, że to jest taka niesamowita wartość dodana tego narzędzia. Także jeżeli jeszcze nie macie Snapchata, to ja gorąco Was zachęcam do tego, żebyście założyli sobie tam konto, bo tam jest naprawdę super i to sprawia świetną zabawę. Mój nick to Olfaktoria, także bardzo łatwo mnie tam znajdziecie. I gorąco, gorąco zachęcam Was do tego, żebyście chociaż sobie przetestowali to narzędzie i sprawdzili, czy ono Wam się spodoba. Kolejnym gadżetem, o którym chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, jest Furminator, który wygląda w ten sposób.
I powiem Wam, że to jest rewelacyjne narzędzie, które służy do usuwania sierści i podszerstka, zarówno kotów, jak i psów. Jak wiecie, moje ragdole mają dość długą sierść. Teraz mamy okres przejściowy i powiem Wam, że w moim mieszkaniu jest mnóstwo sierści i ta sierść jest wszędzie. Nie ma miejsca, gdzie by tej sierści nie było i trzeba tutaj non-stop sprzątać, co doprowadza mnie do szału. Tej sierści jest tyle, że ja po prostu muszę jakoś ograniczać jej pojawianie się w mieszkaniu i Furminator w tym kontekście spełnia swoją rolę znakomicie, ponieważ on sprawia, że bardzo dużo sierści udaje mi się wyczesać z ragdoli. To są całe takie wielkie kubki. Jeżeli oglądaliście na Snapchacie filmiki, w których ja to pokazywałam, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Jeśli nie, to zajrzyjcie na YouTube, tam jest to pokazane, jak dokładnie się posługuje tym narzędziem, ale powiem Wam, że ono jest rewelacyjne, ponieważ pozwala mi na wyczesanie ogromnej ilości sierści i ograniczenie jej wypadania później. Mało tego, przez to, że tej sierści jest tak dużo, moim kotom zaczęły się robić kołtuny na nogach, grzbiecie i ogonie, także ja muszę je regularnie czesać, żeby potem nie musieć wycinać kołtunów. Ale dlaczego ja jeszcze lubię to narzędzie? Dlatego, że odkryłam jego alternatywne zastosowanie, które też pokazywałam na Snapchacie. A mianowicie któregoś dnia, kiedy bawiłam się z kotami u mnie w sypialni, zobaczyłam, że na dywanie jest mnóstwo sierści i ja już wcześniej wiedziałam, że odkurzaczem nie za bardzo da się ją usunąć. I tak sobie pomyślałam, że sprawdzę, czy Furminator poradzi sobie z tą sierścią, która się dostała do dywanu. I powiem Wam, że zaczęłam tym tak jakby, wiecie, zamiatać, czy tam wygrzebywać tę sierść i co się okazało? Okazało się, że Furminator rewelacyjnie czyści dywany. I byłam w takim bardzo dużym, pozytywnym szoku, że udało mi się wynaleźć sposób na to, żeby się tej sierści z tego dywanu pozbyć, ponieważ odkurzacz w żaden sposób sobie z nią nie radził, a przynajmniej nie w taki, z którego ja bym była zadowolona. A Furminator robi to rewelacyjnie. I pozwólcie, że nie pokażę Wam, jak to wygląda, jak już wygrzebię tę sierść z dywanu, bo nie wygląda to zbyt estetycznie, ale zaprawdę powiadam Wam, sprawdźcie sobie Furminator, jeżeli macie problem z sierścią, bądź też z brudnymi dywanami, bo Furminator w tej roli sprawdzi się znakomicie. I ostatnim gadżetem, o którym chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, jest ten oto wzmacniający pewność siebie kubek z napisem Jestem super, co zrobić, który ja już Wam pokazywałam na Instagramie, a który otrzymałam od swojej czytelniczki Eweliny, którą z tego miejsca serdecznie pozdrawiam. Ewelina, jak i wiele innych osób wie, że ja piję litrami herbatę, nie tylko kawę też. I ten kubek mi się bardzo, bardzo spodobał i bardzo mi się też przydał. Ja z niego bardzo często korzystam. Ewelina jest właścicielką sklepu internetowego whiteplace.pl, w którym sprzedaje właśnie tego typu kubki, ale nie tylko, bo znajdziemy tam też poszewki na poduszki z zabawnymi napisami, także jeśli macie ochotę, to zajrzyjcie w wolnej chwili do jej sklepu. Być może znajdziecie tam coś ciekawego dla siebie. Link do tego sklepu zostawiam w opisie pod filmikiem. Jednym z kosmetyków, których używałam najczęściej w kwietniu, był ten oto olejek do włosów o nazwie Orofluido Beauty Elixir, w skład którego wchodzą trzy olejki: olej lniany, arganowy i z papirusa. I ja Wam niestety nie jestem w stanie powiedzieć, w jaki sposób się dowiedziałam o tym produkcie. W każdym razie jakiś czas temu go odkryłam i od tamtej pory namiętnie go używam. Zresztą to nie jest pierwsze opakowanie tego olejku, jakie sobie kupuję, tylko któreś z kolei. Zresztą jak widzicie, tutaj mam jeszcze cały pusty flakonik. Ja ten produkt uwielbiam i używam go bardzo regularnie, przy czym miałam przerwę i dopiero teraz w kwietniu kupiłam sobie to nowe opakowanie, dlatego dopiero teraz Wam o nim mówię. To jest olejek, który działa na włosy wygładzająco, odżywczo, który dodaje im blasku, który ułatwia rozczesywanie, jest przeznaczony do każdego rodzaju włosów, także każda z nas może go spokojnie używać. Jest bardzo gęsty, w związku z czym jest też bardzo wydajny i niesamowicie pięknie, delikatnie pachnie wanilią. Gdybym miała wskazać na jakieś jego wady, to zdecydowanie byłoby to brak dozownika. Jak widzicie, tutaj nie ma żadnego atomizera, więc jak się kończy produkt, to jakby mamy utrudnioną sprawę, kiedy chcemy go wydobyć ze środka. Jest też trudniej dostępny niż większość takich popularnych produktów do włosów i może włosy przeciążać, zwłaszcza jeżeli za dużo go na te włosy nałożymy, ale można go używać zarówno na włosy suche, jak i na mokre. Ja go często łączę z maską i resztę wklepuję sobie w dłonie. I osobiście uważam, że ten produkt jest rewelacyjny, także gorąco go Wam polecam. Jeżeli nie macie żadnego sprawdzonego produktu tego typu, to po prostu przetestujcie sobie przy okazji, a nuż okaże się, że ten produkt sprawdzi się również u Was. W kwietniu bardzo często używałam również czerwonego lakieru do paznokci marki Dior, który zresztą mam dzisiaj na paznokciach, także teraz możecie zobaczyć, jak ten kolor dokładnie wygląda. O nazwie Rouge 999, tak właściwie to szkoda, że nie 666. I to jest jeden z moich ulubionych lakierów, który ja już posiadam od dłuższego czasu i którego używam regularnie, ale w kwietniu używałam go wyjątkowo często. Uważam, że ten kolor jest naprawdę piękny, głęboki. Ten lakier też jest świetny jakościowo, ponieważ po pierwsze kryje już pierwsza warstwa, po drugie bardzo szybko wysycha, także jeżeli nie mamy czasu i nam się spieszy przed wyjściem, także kilka minut W zupełności wystarczy, żeby pomalować wszystkie paznokcie, zwłaszcza że i tutaj kolejny plus tego produktu, ten lakier ma bardzo szeroki pędzelek, który ułatwia i przyspiesza aplikację produktu. Właściwie jedyną rzeczą, do jakiej mogłabym się przyczepić, to to, że on się bardzo szybko ściera na końcówkach, w związku z tym najlepiej zabezpieczać go top coatem. Także jeżeli szukacie jakiegoś lakieru dobrego jakościowo i w takim odcieniu uniwersalnym, pięknej czerwieni, to gorąco, gorąco go Wam polecam. Zapachem, którego używałam najczęściej w kwietniu, był zapach Guerlaina o nazwie Cologne du Parfumeur, który powstał w 2010 roku i pochodzi z takiej ekskluzywnej, butikowej kolekcji, która jest dostępna tylko i wyłącznie w warszawskiej Arkadii i to też tylko stacjonarnie, nie można kupić tego zapachu przez internet. I jest to woda kolońska, przeznaczona zarówno dla mężczyzn, jak i dla kobiet. Pachnie bardzo, bardzo świeżo i lekko i cytrusowo. Jest idealnym zapachem do noszenia na co dzień w sezonie wiosenno-letnim. Ale dzisiaj nie powiem Wam już nic więcej na temat tych perfum, ponieważ niebawem na moim kanale ukaże się cały odrębny film poświęcony temu zapachowi, także chwileczkę jeszcze musicie zaczekać, żeby dowiedzieć się na jego temat czegoś więcej. Pozostając w temacie zapachów, w 2011 roku światło dzienne ujrzała książka Perfume: The Alchemy of Scent autorstwa jednego z najsłynniejszych współczesnych perfumiarzy, a zarazem głównego perfumiarza marki Hermès, czyli Jean-Claude Ellena, który tworzy dla tej marki perfumy od wielu lat. I on prywatnie bardzo lubi pisać i od czasu do czasu wydaje jakąś książkę. I właśnie w 2011 roku wydał książkę, która opowiada o zapachach, w której znajdziemy mnóstwo informacji na temat dystrybutorów perfum, producentów, tego jak dziś wygląda rynek, tego jak wyglądał kiedyś, informacje na temat tajników pracy perfumiarza w ogóle, a także jego tajników pracy właśnie dla marki Hermès. I te informacje zostały podane w bardzo, bardzo przystępny, prosty i czytelny sposób. Oczywiście książka została napisana w języku angielskim, ale ten język, tak jak powiedziałam, jest prosty, w związku z czym każdy bez najmniejszego problemu będzie mógł ją przeczytać. Książka jest króciutka, ma raptem 100 stron, dużą czcionkę i też jakby mniejszy niż zwykle format, także jest to lektura na kilka godzin i mogą z niej skorzystać zarówno osoby, które nie wiedzą nic na temat perfum, jak i te, które już od jakiegoś czasu w tym świecie, jak ja, siedzą. Także ja bardzo gorąco polecam Wam tę książkę, ponieważ ona została bardzo ładnie wydana i zawiera mnóstwo pożytecznych i przydatnych informacji. Jak wiecie, bardzo lubię oglądać filmy, także w moich ulubieńcach kwietnia nie może zabraknąć filmu.
I ja bardzo rzadko chodzę do kina, zazwyczaj oglądam filmy w domu, a do kina chodzę wtedy, kiedy ktoś mnie do niego, mówiąc kolokwialnie, wyciągnie. I tak zrobiła moja znajoma kilka dni temu, która zaproponowała, żebyśmy poszły na film System. I ja się zgodziłam, zwłaszcza że my czasami chodzimy z koleżanką do kina i ona zawsze wybiera dobre filmy, także ja nawet nie sprawdzałam, co to dokładnie jest za film, ponieważ z góry założyłam, że będzie dobry i się nie pomyliłam. Ten film, System, powstał na podstawie książki i on miał swoją premierę w kwietniu, a myśmy były w kinie kilka dni temu. I opowiada o takiej serii tajemniczych morderstw dokonywanych na dzieciach za czasów stalinowskich, czyli akcja rozgrywa się w Związku Radzieckim i mamy tu do czynienia nie tylko z poszukiwaniem mordercy, ale też widzimy, jak wyglądały ówczesne realia, także losy bohaterów, w tym przedstawicieli służb bezpieczeństwa, są właśnie ukazane w Związku Radzieckim, ale czasów stalinowskich. I powiem Wam, że ten film daje do myślenia już w trakcie jego oglądania. Ja bardzo, bardzo lubię takie filmy. To jest dramat, ale z elementami thrillera i z elementami kryminału. Tam się cały czas coś dzieje i ten film trzyma w napięciu. Jest też, z jednej strony jest smutny, z drugiej taki wprawia w taką melancholię i taki uruchamia myślenie. Jest to też film brutalny, także ja parę razy zasłaniałam tam oczy, a nie mam tego w zwyczaju. I dlaczego mówię, że daje do myślenia? Ponieważ pokazuje, że jacy tak naprawdę podli potrafią być ludzie. Jak nigdy do końca nie można być pewnym, czy nasz przyjaciel nie jest przypadkiem naszym wrogiem. Pokazuje to, że nic nie jest czarne albo białe, że jest mnóstwo odcieni szarości. Wystąpiła tam polska aktorka Agnieszka Grochowska i ta cała fabuła była dość naprawdę wciągająca i wszystko byłoby ok, gdyby nie zakończenie, które... A nie, to tego jednak Wam nie mogę powiedzieć, bo bym Wam za dużo zdradziła, ale osoby, które mnie znają, wiedzą, dlaczego za bardzo mi się zakończenie tego filmu nie podobało. Niemniej jednak film uważam naprawdę za świetny, także jeżeli nie macie pomysłu na to, na co pójść do kina, to gorąco Wam ten film System polecam. I ja w opisie pod filmem zamieściłam link do zwiastuna, także zajrzyjcie, jeżeli macie ochotę. Poza oglądaniem filmów uwielbiam również słuchać muzyki i to muzyki nie byle jakiej, bo nie jakichś tam hitów na czasie i radia. Radia prawie w ogóle nie słucham. Ja lubię określony typ muzyki, muzyki, która jest melancholijna i raczej smutna, taka, która też daje do myślenia i wprawia w taki nostalgiczny nastrój. I w związku z tym ja też jakby nie słucham muzyki popularnej, tylko raczej takiej, która jest mniej znana. I w kwietniu bardzo, bardzo często, namiętnie słuchałam debiutanckiej płyty polskiej wokalistki Mary Komasy, którą na pewno kojarzycie z mojego Snapchata, ponieważ ona była często tłem w różnych filmikach, które tam wstawiałam. Mary Komasa pochodzi z artystycznej rodziny. Jej ojciec Wiesław Komasa jest aktorem, a brat, starszy brat Jan Komasa jest reżyserem filmowym, reżyserem takich filmów jak Sala Samobójców czy Miasto 44. A sama Mary Komasa od małego uczęszczała na różne lekcje gry na instrumentach i też uczyła się śpiewu operowego, także muzyka ma we krwi. Mieszka na co dzień w Berlinie i płyta, jaką nagrała, jest płytą, która w całości powstała w języku angielskim. Mary jest kompozytorką i autorką tekstów. I to jest płyta z jednej strony bardzo różnorodna, a z drugiej bardzo spójna. I tu znajdziemy różne rodzaje muzyki, począwszy od popu, przez bluesa, a skończywszy na rocku i muzyce filmowej. Zresztą takim utworem, który promuje tę płytę, jest City of My Dream, czyli Miasto moich snów, które znalazło się na ścieżce dźwiękowej do jednego z amerykańskich seriali produkowanych przez stację NBC, czyli Dziecko Rosemary. I powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo dobra jakościowo muzyka. Ja się cieszę, że mamy takich artystów w Polsce. Ona się ukazała na rynku niedawno, chociaż ja o tej płycie już słyszałam parę miesięcy temu i już wtedy chciałam ją jakby nabyć i w całości przesłuchać. Tutaj mamy 11 utworów, które swoim stylem przypominają mi nieco Lana Del Rey, którą ja bardzo lubiłam i której bardzo często słuchałam, zanim stała się tak popularna, jak jest teraz. Także jeżeli lubicie tego typu klimaty, to gorąco polecam Wam przesłuchać tę płytę. Ona ma też bardzo dobrą promocję, bo zobaczyłam, że informacje na jej temat pojawiają się zarówno w prasie, jak i w telewizji, też w internecie możemy znaleźć sporo informacji na jej temat. Piotr Metz jakiś czas temu przeprowadzał wywiad z Mary Komasą, także ja Wam go podlinkuję tutaj na dole, żebyście mogli się dowiedzieć czegoś więcej na temat inspiracji samej Mary. Jak i do teledysku promującego singiel City of My Dream. Także jeżeli lubicie taką muzykę jak ja, lubicie takie klimaty, to bardzo, bardzo gorąco polecam Wam tę płytę. Moi drodzy, na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że dacie mi znać, jacy byli Wasi ulubieńcy tego miesiąca, ze szczególnym uwzględnieniem książek, zwłaszcza o perfumach, filmów oraz muzyki. Dajcie mi znać proszę w komentarzach, ja się tym Waszym typom bliżej przyjrzę i z chęcią się z nimi zapoznam.
Przypominam Wam, że w opisie pod filmikiem znajdziecie wszystkie nazwy tych produktów i rzeczy, o których Wam opowiedziałam, kosmetyków, za pomocą których wykonałam dzisiejszy makijaż, a także linki do wszystkich mediów społecznościowych, w których jestem obecna. Przypominam gorąco o Snapchacie oraz o Instagramie, ponieważ ja w tych miejscach bywam najczęściej. I co? Bardzo, bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas oraz za uwagę i zapraszam serdecznie do oglądania kolejnego filmiku. Pa, pa!